Spójnia Stargard tym razem na czwartym miejscu, ale też doceniamy cały czas pracę Sebastiana Machowskiego, który, tak jak mówił tutaj ktoś o wychodzeniu na tarczy, to ja bym Sebastiana Machowskiego na tarczy nie wynosił, bo jednak naprawdę co za kariera. Pamiętamy go, kiedy Kotwicę doprowadził do playoffów i bliską bankructwa wtedy i do Pucharu Polski. Potem w Toruniu fajnie też grał w europejskich pucharach. Szkoda, że tamten sezon się nie skończył. No i teraz dwa sezony w Spójni. Doszedł tam, gdzie jeszcze Spójnia w ostatnich latach absolutnie nie była i nikt o tym nie marzył. Piąte i czwarte miejsce. Dostaną puchar za czwarte miejsce. Nie ma medali, więc chciałem powiedzieć, żeby ktoś coś wziął dla Wesleya Gordona też do hotelu, który tam gdzieś cierpi. No ale jest mały pucharek w naszej tradycji tutaj, zresztą te puchary z roku na rok ciągle w tym samym projekcie i cieszymy się, oby tak było zawsze, tak jak w NBA zawsze puchary wyglądają tak samo od wielu, wielu lat i miejmy nadzieję, że też te siateczki tutaj pod pucharem pozostaną jeszcze na wiele lat. Piękny projekt i taki mały pucharek za czwarte miejsce Spójnia sobie też może do domu zabrać. Brawo dla Spójni. Ben Simons, Devon Daniels, Sebastian Kowalczyk, Aleksander Langowicz, Adam Łapeta dziś nieobecny, Alex Stein, Damian Krużyński, Stephen Brown, Wesley Gordon, Dominik Grudziński, Karol Gruszecki, Oliver Korolczuk i Adam Brenks, trenerzy Sebastian Machowski, Maciej Raczyński, Konrad Koziorowicz i prezes Paweł Ksiądz. Myślę, że wyznaczy...